Hej, z Staniu, dzisiaj nagrywamy film z Airplane jeden. Zapomniałem nagrać w początku, jak wsiadam do samolotu, ale to nieważne. Ym, ym, no już minimalnie, tylko jedną rzecz przetrwaliśmy, czyli ym, turbulencję. Teraz y, idą z tym. Yy, Mikołaj, nie polecam rzucać tej kanapki, co to zdają, bo można się zatruć. Zawsze tak jest. Yy, w każdych lotach.
Dlatego w Ryanairze nie jem kanapek.
A więc ja tej kanapki nie zżerzę, bo później powiedzą pewnie... Kurde, ja mam szczura w kanapce. Nie! Szybko szukaj po bagażach! Szybko szukaj mojego bagażu! Szybciej! Widzowie, no szukaj tutaj, no moją nazwę. Szybko szukaj. Zbieraj wszystkie te, żebym przeżył, bo jak nie przeżyję, to będzie...
Jak się otwiera?
No, klikasz na to. Pomóżcie, widzowie. Ja chcę żyć. O! Jeju, znalazłem to.
Co?
Znalazłem tą apteczkę. Już wracaj. Już znalazłem. Patrzcie, co tu pisze, a nie. Można pójść spać. Okej, to ja idę. Usiądę sobie spać. Ile osób na mapie jest? Nie za dużo. Mam nadzieję, że uda nam się złapać yy, maseczkę kanapy.
Po co ci była apteczka, jak nie zjadłeś kanapki ze szczurem?
Nie wiem. Ta gra jest jakaś ten. Zeżrę ją teraz. Holo.
Zjadłeś kanapkę i od razu się zajdzie.
Eee, mam pytanie, co to jest za oknem? Widzowie? Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale za oknem na skrzydle coś stoi.
Uf.
To mi się nie podoba. Oj. Oj. Eee, to są one. Snake! Uważaj, męże! Uciek!
Uciekaj, chodź do mnie!
On jak stoi na krześle.
Ej, no, e?
Jak stoję na krześle, to
Ale zaraz trzeba będzie pobiec do toalety, bo tam będzie bezpiecznie. Dobra, szybko lecimy do jakiejś toalety. Szybko ciśnij, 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 ciśnij. Tu jest!
Jakiej toalety?
Tu, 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 tu.
Były toalety.
Nie! Szybciej! O ty człowieku, no lecisz! Gdzie to jest? Gdzie ty pobiegłeś? No. Oju, człowieku, weź ty się orientuj. Mikołaj, Mikołaj by prawie z, y, zginął, a więc no mieliśmy szczęście. Czemu ja zawsze y, coś mówię? Czemu Mikołaj nic nie mówi, ani y, tamte dziewczyny?
W dodatku po angielsku. W dodatku po angielsku. Dobrze.
Co?
W dodatku po angielsku coś mówisz.
Ja mam po polsku, bo ty masz ustawione widocznie po angielsku. To wiem. Ja mam po polsku. I to mi ułatwia, bo jakbym pisało mi po angielsku, to by nam się nie, po, nie udało. Nie poradziliśmy sobie. A więc dobrze, że mam ustawione po polsku. Trzeba się cieszyć. Yy... Hmm, no wiem, widzę. Zauważyłem. Ja siadam na swoje miejsce.
Ciekawe, gdzie te yy, węże poszły.
<laughs> To ty.
Ciekawe, gdzie węże poszły w zamkniętym samolocie.
No właśnie nie wiem.
Wszystko dobrze, węże sobie poszły. Otworzyły drzwi, weszły i zamknęły za sobą drzwi.
Zapiszę? Mm, jakie? Wróciło, no to widzę. Co tu piszę? Nie! Szybko szukaj łasek. Tam, szybko! Skocz na tę żółtą maskę. Nie złapałeś. Mikołaj. Musimy pożegnać Mikołaja niestety.
No nic, Mikołaj sobie nie poradził. Eee, no ale Mikołaj będzie dalej komentował to, co się dzieje u mnie. Eee, I miejmy nadzieję, że przeżyje. O kurde, to mi się nie podoba.
Miejmy nadzieję, że za parę minut skończysz grę.
O nie, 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 mam nadzieję, że przeżyje.
Ale musisz jechać na próbę.
Uuu, bomba!
Musisz jechać na próbę baletu.
Jaki balet?
Jezioro Łabędzie. To Polonez.
Czemu ja mam to odcinać? Mikołaj, pomóż!
Czerwony jest czerwony.
O widzowie, jakie... Ja...
Strzelałem.
Ja miałem takie... Ja, ja nie wiedziałem, co robić. I skąd ona to miała na sobie? Czemu?
Patrz.
Ja się przestraszyłem, ja nie wiedziałem. Mogłem jednak... A może nie wiem. Dobra, nieważne. Ważne, że się udało. Ja wracam. Mhm, no. Udałoby się to znaleźć. Jak mam się dostać? To tak średnio stanie się. Nie wiem, co mam do końca zrobić.
Oki.
Chodź tu! Gdzie ty idziesz?
Zbieramy się.
Ale jeszcze tu. Widzowie, <laughs> ja to się skupiam.
Dobra. Mam. Lecę szybko, może zdążę. O! Ja nie chcę tam nic robić. Co to jest? Widzowie? Ja tego nie chcę. Uciekaj. Poszli je. Nie. Ja nie. Idź ode mnie. A idź, szatanie. Ja nie chcę ciebie. Ja nie chcę. Nie. Ja jestem przy, przez przypadek. Ja tu po prostu wsiadam do samolotu, nieświadomie nawet. Czy świadomie, ale nieświadomie. Pójdź. Pójdź. Nie. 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 Jać. Widzowie, co robić? Widzowie. Widzowie, co się z nim dzieje? Zniknął. Szybko. We, trzeba tam wejść. Trzeba klikać przyciski i, i jakoś znaleźć autopilota. Bo na pewno jest. Niemożliwe, żeby tu nie było. To wiadomo, że autopilot. No dawać, włączać to. Wiadomo, że autopilot. No, mówiłem. Tylko dajcie mi kliknąć tego autopilota. O ile to jest autopilot. Dajcie mi przycisk kliknąć. Proszę ja was klikać to, ludzie. Wiem, że... O! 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 Tylko że ile my będziemy szybować w tym samolocie. Ale tu był jakiś telefon, a więc ja chyba zobaczę, może będzie jakoś się tam coś dało zadzwonić może? Bo mi się wydaje, że, może, że będzie potrzebny do tego, żeby gdzieś zadzwonić później. Albo zaraz nawet. One też śpią. Hmm. Jak dla mnie powinniśmy teraz zadzwonić przez ten... O! Mówiłam? Czemu ja? Ej, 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 ja nie chcę. Ja nie chcę. Czemu ja mam z nimi rozmawiać?
Hmm, super. Hmm. Okej. Super, na pewno przeżyjemy. Ja tam pójdę i uratuję nas, tak? Ja tam, ym, wiecie, ja to popilnuję, pójdę do tej kabiny i ja mm, pokieruję tym samolotem i mam nadzieję, że mi się nic nie stanie. Ja chcę. Widzowie, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. <laughs> Jakby ja, ja, ja nie wiem, czy ja jednak chciałem tu lat, latać na sterach. To wygląda bezpiecznie. Ej, nie, no jest bezpiecznie. Wydaje mi się, że to już będzie powoli koniec. Nie! Nie koło mnie! Bli, nie! Czemu on koło mnie stoi? Nie, jak będzie jakiś jumpscare, to ja, to ja wychodzę z tej gry. Nie! Proszę, nie chcę jumpscare'a, ja nie chcę. Jesteś śmieszni. Eee, muhahaha. Ehm, twoje przeznaczenie zostało już napisane. Nie! Nie zostało! Przepraszam! Ja nie chcę! Co oni... Co to jest? To znaczy? Rozbij ten sam... Czy rozbijesz ten samolot? Nie!
Ja już się na dół.
Już kończę powoli. No, możesz. Słabi? Dlaczego słaby niby? Powiedzcie, że ja tu żyję. Oni są wyższe, ja muszę tu siedzieć! Czemu? Muhaha. Nie? Żyję? Co się dzieje? Powiedzcie, że to już koniec. Proszę, no nie chcę już. Ja już chcę lądować, proszę. Proszę, powiedzcie, że już lądujemy. Powiedzcie. Jest? Widzowie? Jest! Powiedzcie, że to koniec już! Jest! Zwycięstwo! Zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo! Zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo! Zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo!
Nie pytajcie, po prostu odwala mi ze szczęścia.
Zwycięstwo!
Widzowie, zobaczmy. Jest, wygrany dwa! Bo ja kiedyś w to grałem już, y, nawet nie wiem, czy na, nie na filmie, ale jeżeli chcecie em, film z Airplane dwa, nie wiem, co mi się włączyło, o, y, to y, pod tym filmem musi być y, trzy łapki w górę. Siema, do zobaczenia, elo i papa, przesyłajcie ten film znajomym, subskrypcję, y, dzwoneczek, łapka w górę. Dziękuję za oglądanie, elo i papa.